Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, mój typ, bo się mnie pytacie, więc pokazuję Wam swój kupon za czekoladę, mój typ na mecz Polska-Szkocja. Ja nadal utrzymuję, że z Portugalią zagraliśmy bardzo dobre spotkanie. W pierwszej połowie naprawdę zagraliśmy świetny mecz, w drugiej niestety opadliśmy z sił. Portugalia, kilka klas lepsza drużyna od nas, po prostu dowiozła wygraną do końca. Bramka Ronaldo, stadiony świata dowiozła, może źle użyłem dowiozła, no po prostu no rozjechali nas w drugiej połowie i tyle, ale nadal uważam, że my zagraliśmy bardzo, bardzo dobre spotkanie. Oczywiście piekiełko, polskie piekiełko, które zafundowali głównie chyba znowu y, dziennikarze, media naszej reprezentacji, no to jest coś, czego ja do końca nie rozumiem i jakieś tam jechanie piłkarza za to, że sobie zrobił zdjęcie z Ronaldo, no już chyba, no po prostu nie ma się do czego doczepić, to, no to trzeba się czepiać takie. Oczywiście byliśmy słabsi, przegraliśmy, taki jest sport. Nie ma co się chlastać, nie ma co się ciąć, nie ma co się, tak jak powiedział Zieliński, chować w kąt i płakać. Trzeba głowę mieć podniesioną do góry i przed nami mecz standardowo o być albo nie być. No więc ja obstawiam w tym meczu, że Polska niestety nie wygra, bo Szkocja to są walczaki, ale że gramy u siebie i wystarczy nam remis. Ja obstawiam za czekoladę, że będzie w tym meczu remis i że Polska strzeli przynajmniej jednego gola. cztery trzydzieści trzy, tak jak mówię, za czekoladę, nie, po, nie, absolutnie nie polecam tego grać za więcej. To jest typowa zgaduj zgadula. Tak się pieniędzy niestety nie wygrywa, więc tak jak mówię, dla ty, dlatego, żeby się lepiej oglądało, dla zabawy. Zobaczymy, jak będzie. Coś mi chodzi po głowie, że tu faktycznie oni dostali naprawdę kubeł zimnej wody na głowę. Znowu zostali wyzywani, wyśmiani. I tak sobie myślę, że ja na ich miejscu naprawdę już chyba bym się dawno psychicznie rozłożył, bo ile można zbierać, a zagrali naprawdę z tą Portugalią całkiem, całkiem nieźle. A że Portugalia kilka klas, tak jak mówię, lepsza, no to niestety wynik taki, jaki, jaki był. Trudno, to już historia. Przed nami Polska, Szkocja, gramy u siebie. Myślę, że magia tego stadionu spowoduje, że my tego nie przegramy. No nie zakładam w żaden sposób, żebyśmy przegrali. Oczywiście chciałbym, żeby ta czekolada nawet nie została wygrana, ale żebyśmy wygrali, ale coś mi się wydaje, że Szkoci nam tak łatwo skóry nie sprzedadzą i w tym meczu może być faktycznie remis. Także to jest mój typ na ten mecz. Dajcie znać w komentarzach, jak wy typujecie. Czy jesteście z tych, co już chcą dwudziestego trzeciego trenera, i cały czas narzekają, czy jednak widzicie światełko w tunelu i to, że coś w tej reprezentacji jednak drgnęło i jak mówi pan Jan Tomaszewski, no my niby w piłkę grać umiemy, więc tą Szkocję, z tą Szkocją nie powinniśmy przegrać. Jak będzie, zobaczymy wieczorem. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, wysokich wygranych, strzałka.